Muzyka to przede wszystkim dla mnie życie, bo całe moje życie, też prywatne, kręci się dookoła tej muzyki. Muzyka jest czymś, jest taką naszą wizytówką i nie mówię tutaj tylko o muzyce tradycyjnej, koźlarskiej, ale też Zbąszyń od wielu lat słynie właśnie ze szkoły muzycznej, początkowo z ogniska muzycznego. Tutaj się zawsze bardzo dużo muzycznie działo. Kozioł jest instrumentem wywodzącym się z ludu. Pierwsze wzmianki już gdzieś tam pochodzą ze średniowiecza, gdzie kozioł grał na dworze króla duńskiego. Mamy dwie odmiany kozła, kozła białego, weselnego i kozła ślubnego, czarnego. Wykorzystywano je w innych sytuacjach. Kozła ślubnego, czarnego wykorzystywano na przykład podczas wesela, podczas zaślubin, ale do czasu obiadu. Po obiedzie, kiedy zaczynały się tańce, już muzyk zakładał kozła weselnego białego. Także przyjeżdżając tutaj na pewno nie jest problemem natknąć się na kozła. Jest to taka nasza wizytówka. Szkoła muzyczna to jest ta teraźniejsza, gdzie możemy współcześnie tych młodych muzyków posłuchać, ale też mamy Muzeum Ziemi Zbąszyńskiej i Regionu Kozła, gdzie mamy wspaniałe eksponaty poświęcone między innymi też naszemu lokalnemu folklorowi, bo znajdziemy tam stare instrumenty naprawdę dobrze zachowane, na których niegdyś mistrzowie grali. Muzeum jest taką ostoją, która dba bardzo o to, żeby to zachować. Muzeum to, to są też lata tradycji. A teraz doczekało się swojego miejsca też e, takiego historycznego, bo znajduje się na rynku w Zbąszyniu wspaniały ceglany e, budynek, który też pamięta wiele ciekawych historii.
Dotacje z puli Funduszy Europejskich dla Wielkopolski na działania związane z obszarem kultura i turystyka będzie można pozyskać już od czerwca. Wtedy to wystartuje konkurs związany z projektami na rzecz dziedzictwa kulturowego i rozwoju turystyki. Po szczegóły zapraszamy już wkrótce na stronę fundusze u e kropka wielkopolskie kropka p l. Znajdziecie tam również więcej informacji o obecnie trwających naborach. Realizuj swoje marzenia z funduszami europejskimi.